Teraz trochę druku 3D architektury. Katedra z bardzo wielu drobnych elementów. Po prostu ktoś to potem składał, nie wiem ile. Jak puzzle 3D. No, już abstrahując od tego, ile to się czasu drukowało, a jeszcze ile czasu projekt powstawał. Gotycka dwukolumnowa z frontu. Katedra piękna, w bazie krzyża oczywiście. A tutaj suchy przelot drukarki. Coś tutaj sobie dzierga. Jakiś element może kolejnej. Wieża ciśnień. Oryginalny budynek. W Ełku stoi. Wieża Eiffla to chyba każdy zna z Paryża. Też wydrukowana w 3D. Na takiej drukareczce. Biurowiec. Dokładnie. Długo, długo rósł.